Moi drodzy, pamiętajcie, że prowadzę współpracę ze sklepem eneba kropka com. Na tym serwisie możecie sobie kupować gry. Z kodem K R L macie trzy procent zniżkę. Link w opisie. O wow, nowy update Paradox Launchera. Moi drodzy, za ten odcinek musicie naprawdę podziękować jednemu z moich widzów. Bo to on podsunął mi ten pomysł. Wszyscy zastanawialiśmy się, co by było, gdyby Austria miała sojusz ze Szwajcarią, Rumunia była Tur... Nie, przepraszam, Bułgaria była Turcją, a Rumunia miała cztery tysiące atomówek, prawda? Ale nie zastanawialiśmy się, co by było, gdyby Polska zrobiła miliardy dywizji śmiechu warte i postarała się pokonać cały świat. Wiecie co, jedyne, czego będziemy potrzebowali w takim bądź układzie na Polsce, praktycznie trochę fabryk i troszeczkę sobie ich wybudujemy tutaj. I później zobaczymy, czy mój plan śmiechu warte zadziała. Będziemy się oczywiście tutaj, moi, stara-, e, moi drodzy, starali bronić. Moi drodzy, powiem szczerze, ten nowy launcher nie wygląda jeszcze źle, ale zarządzanie tymi modami w ten sposób i szukanie każdego to jakoś mi to nie pasuje, szczerze. Okej, na drugi fokus sobie wrzucamy, moi drodzy, odstraszanie, bo to daje tempo budowy bunkrów, żeby te linie nam się jakoś szybko zaczęły robić. I czajcie to, że musiałem odinstalować i zainstalować Hoja znowu, bo mi mody nie działały, na brak na przykład limitu marszałków. No piękny update mi się dzisiaj trafił. O właśnie, to jest jedyne, co nam potrzebne. pięć doświadczenia armii, moi drodzy, i robimy, moi drodzy, teraz dywizję śmiechu warte. Zobaczymy, czy nasza śmiechu warte będzie w stanie powstrzymać cały ten enzyk wylewający się na nas. Wystawiliśmy już dwieście czterdzieści dziewięć dywizji śmiechu warte. Mam tylko dziewięć tysięcy broni na minusie i szkoli się jeszcze sto. Cały czas się szkoli sto. I miejmy nadzieję, że uda nam się tą broń rozbujać, bo byłoby trochę słabo. Dobra, tutaj podbijamy jeszcze troszeczkę stabilność. Ja na razie jakie cele zrobiłem, moi drodzy, to tylko to, dla stabilności, szybkości bunkrów i tak dalej. Yy, a, no właśnie, jeszcze tego nie wspomniałem. Doktrynę, w którą pójdziemy, moi drodzy, to Mass Assault. Nie wiem, czy to coś da. Mam nadzieję, że nie da. Czy ja wiem, że ja przegram. Ja już domyślam się, że ja przegram, ale no nie wiem, jak śmiechu warte wygra tą wojnę z Niemcami, to naprawdę uznam to jako achievement. O, moi drodzy, zaczyna się. Anschluss poszedł, chyba komuś się obraz nie spodobał. No i moi drodzy, mimo że używamy taktyki śmiechu warte, to musimy przejść niestety na częściowy pobór i wbić więcej manpowera, bo sądzę, że uda mi się jeszcze więcej dywizji tutaj wyprodukować. Dobra, słuchajcie, zmieniłem broń, co nie, na nową i ta linia się powoli buja. Mogę jeszcze dorekrutować dodatkowe dywizje. Spróbujemy zrobić maksa, jakiego możemy wycisnąć. sto... Zobaczymy, zobaczymy, czy może jeszcze dojdę gdzieś dalej. Fajnie by było właśnie zrobić więcej. O kurde, ile ja mogę... Dobra, zrobimy, moi drodzy, dwieście osiemdziesiąt osiem dodatkowych dywizji oczywiście na front. Dobra, moi drodzy, zaczyna się dziać zadymka. Dostałem gwarancję, ci robią Gdańsk albo Wonie. Wojna, Włochy dołączyły, tutaj ten, cyk, cyken, szmyken. Z Węgry też prawdopodobnie dołączą, no mam nadzieję, że nie. Dobra, moi drodzy, nadszedł czas. Gdańsk pozostanie w polskich rękach. Nie poddamy się. O, mają na mnie cel Niemcy. Ale z tego co widzę, to Niemcy robią ominięcie linii Maginota i oni, Niemcy nie wypowiadają mi wojny. Dlaczego? Ej, what the hell? Ej, czajcie to, że Niemcy robią niemieckie naciski na Benelux pierwsze, oni mi nie wypowiedzieli wojny. Niemcy wjeżdżają tutaj do, w stronę aliantów, oni nie chcą ze mną walczyć. Naprawdę, chyba zbugowałem tą, tę grę, no. Zgąć, zgłoś chęć dołączenia do frakcji, weź udział w wojnie przeciwko Deutschom. Pyk, śmiechu warte. Pokaż, na co cię stać. <laughs> Nie, to się nie dzieje.
<laughs> Patrzcie, jakie nasze dywizje mają beznadziejny atak, ale coś im robimy, nie? Ich walczy jedna dywizja, moich walczy czterdzieści dwie. To jest naprawdę coś przepięknego. Boże, ja puszczam ich od razu, nie? Śmiechu warte na Królewiec i na Kłajpedę. Boże, ta gra mi ledwo chodzi, ale postaramy się, moi drodzy, jakoś to zrobimy. Coś mi się wyda-, coś mi się wyda-, Ty, bronimy się. Jesteśmy w stanie się obronić. O mój Boże. Gdybyśmy tak Królewiec i Memel zajęli, Kłajpedę, to by było prześwietnie. Jasny gwint. Ej, Boże, zdobyliśmy prowincję! LOL, Niemcy mają, moi drodzy, sto do stu sześćdziesięciu dywizji, my dajemy radę. Śmiechu warte w natarciu, moi drodzy, jesteśmy dosłownie przed Królewcem. Ja pierdzielę, nawet jedną dywizję okrążyłem. Ej, co tu się dzieje, gościu? Ty, wy się wbijajcie tu. Boże, bitwa o Królewiec. Moje dywizje walczą. <laughs> Nie, to jest... Ja tego nie ogarniam kompletnie. Dobra, wchodzimy jak naj, na najwięcej prowincji, robimy im jak naj, największe attrition po prostu. O Boże, tu nie ma organizacji, chłop. Yy, no ja, ja po prostu sam naprawdę nie wierzę w to, co, co się tutaj dzieje. Dwa rozpiętości zdobywa cały... O Boże, ja sobie muszę manpower zmienić. Czemu nie mogę pełny pobór? Eee, śmiechu warte, ty już się... Boże, aż mi grę zlagowało. Śmiechu warte, ty się uspokój i się broń. Dwie dywizje do piachu, nie? Boże, to jest przepiękne. Śmiechu warte ma zero manpowera, ale moi drodzy, stoimy. Stoimy mocno i ostro. E, już nie atakujemy, już nie szarżujemy, po prostu macie się chłopaki bronić. E, Królewiec ma być cały czas atakowany, konstans, nie? Ja nie mogę w ogóle manpowera zmienić, patrz. Jeden z powyższych musi być faktem. Szacowany stosunek, Boże, ja mam wyższą siłę, tak? Niż Niemcy. Oni się nie mogą na północ wycofać, patrzcie, oni breakdance'a robią. Cyk, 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 cyk. Ale Niemcy ruszyły. Niemcy ruszyły, moi drodzy. Ja nie wiem, czy to nie jest koniec śmiechu warte, wiecie? A alianci się bronią. No mam nadzieję, że alianci się mi tutaj wybronią, Francuzi z Anglikami. Tylko to jest potrzebne, moi drodzy. Śmiechu warte zaraz zdobędzie Kłajpedę, jak dobrze pójdzie. Tutaj to ci Niemcy to mnie naprawdę dziwią. No i cholera jasna, nie mogę zmienić manpowera dalej w ogóle, nie? Szkoda, że tutaj panowie nie dają rady. Udało mi się, wszedłem na Kłajpedę. Boże, wyczyściłem cały królewiec, nie? Śmiechu warte. Mhm. Dobra, moi drodzy, królewiec siada, oni mi chcą dać lend-lease. No szkoda, że mi ludzi nie dacie w lend-lease'ie, nie? Ale tutaj front już mi siada, moi cały czas Niemcy wpychają mnie do środka. Śmiechu warte. Boże, co mi się stało? Mi dywizje stopniały. Mi dywizje topnieją. Czajcie? Bot usuwa mi dywizję. Nie no, to wiadomo, że przez manpower, ale no to, to już było tak w fazie śmieszków powiedziane, że bot usuwa mi dywizję, nie? Ale ja pierdzielę. Dobra, dobijcie chociaż tą jedną. dziewięćdziesiąt dziewięć, niech to będzie achievement. Niech to będzie achievement. Sto. Usuwam dziewięćdziesiąt dywizji, ale próbujecie i to się szanuje, nie? Niestety, moi drodzy, Niemcy nas masakrują na froncie. Śmiechu warte nie okazało się tak silne. Jest! Mogę zmienić prawo poboru na obowiązkową służbę, gościu. Coś pięknego. Aha, bo mi cały front zmasakrowali, tak? No tak, zostało mi sto dywizji z czterystu. No i moi drodzy, powiem wam tak, śmiechu warte się nie popisało, ale co zadaliśmy straty, to nasze, nie? Gdybym miał więcej manpowera, to by to wyszło. Po prostu bot mi usunął dywizję, wiecie o co chodzi, to wca-, to wcale nie tak, że to moja wina. E, moi drodzy, obrona Warszawy, obrona Warszawy, obrona do ostatniego, do ostatniego żołnierza się tutaj bronimy, towarzysze. Do ostatniego soldata, do ostatniego soldata będzie się bronić, towarzyszy. Będziemy śpiewać Bogu Rodzice i bronić Warszawy. Dobra, wjechaliśmy. Defense of Warsaw. Second to none Wrath of Wehrmacht brought to an halt. Moi drodzy, próbuję trzydzieści dywizji wysłać do Wawki, ale się chyba nie da, niestety. Zostaje okrążony.
Wawka will never surrender, moi drodzy. Wa- Warszawa will never surrender, nie? Węgry dołączyły i to przez Węgry przegrywamy teraz, nie? To wszystko przez Węgry. W Gdańsku wylądowały jednostki angielskie i tutaj dwie dywizje śmiechu warte się jeszcze bronią. Ale Wawka stoi ledwo na nogach. No i to jest troszeczkę smutne. Oj, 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 ależ tu będzie walka o Warszawę, moi drodzy, ale przetrzymaliśmy dłużej Niemców niż y, prawdziwa kampania wrześniowa. To można uznać za jakiś, jakiś tam sukces, nie? Ale dywizje mi stopniały dosłownie jak lody w y, plus czterdzieści, więc ojejku, Wawka, bronimy się, moi drodzy, forty to one, Spirits of Spartans, Defend Glory, Soldiers of Poland, Second to None, Wrath of the Wehrmacht, Brought to an Halt. E, I moje dywizje się teraz second to none robią i Niemcy wjechały na ostro. I moje dywizje topnieją. Dobra, zostało nas tylko dwudziestu Spartan. Moi drodzy, dwudziestu Spartan w obronie Warszawy. Nie! No i niestety, upadek Warszawy. Upadliśmy z honorem. Ty, oni prawie Francję jeszcze rozwalili, nie? No to ładnie. No piękna była zagrywka. Niestety, śmiechu warte się nie powiodło. Dobrze, że sobie w sumie zrobiłem save'a. Moi drodzy, a co by było, gdyby Polska oddała Gdańsk? E, chciała zaatakować Z S R R? W sensie, zobaczymy, co się stanie, gdy Ruscy nam wypowiedzą wojnę. Boże, tysiąc sześćset dywizji o rozpiętości dwa. Przetestujmy to. O, ekspansja na wschód, gościu. Smoke Rubber, ale poczekamy, bo Ruscy w pewnym momencie powinni by wyświetlić roszczenia, nie? Wiecie co? Październik, Ruscy dalej nic, zrobimy sobie war propagandę, spróbujemy sobie podbić stabilność i wiecie co? Czekamy, po prostu stoimy. Śmiechu warte jest to, że ja mam jeszcze dwadzieścia tysięcy karabinów i spróbujemy sowieckie podejście zrobić, czyli... Ojejku. Dobra, nie róbmy tego, bo nie mamy manpowera, nie, nie było tematu. Wiecie co, tak siedzę i czekam na swoją powolną śmierć i wysłałem ataszę do Anglii i zobaczcie, jest trzydziesty dziewiąty grudzień, Anglia ma dosłownie cztery dywizje w Anglii, mając ich sto. Dajmy na to. Albo dobra, mają osiemdziesiąt, mają dosłownie jedną dywizję teraz mają w Anglii. Więc naprawdę to jest coś przepięknego, że jeżeli gracz jest na Niemcu, to wystarczy jeden desant. Chwila dominacji i masz całą Anglię, nie? Niemcy wysyłają jakiś protest. No dobra, wycofamy tego ataszę. No i wiecie co? Powiem wam tak, gra chodzi tak cholernie wolno, tysiąc sześćset dywizji na polu. Ruscy aktualnie wjeżdżają w Finlandię, to długo nie będzie, no a my dalej czekamy na ich uderzenie i zobaczymy, czy uda nam się wytrzymać, nie? Alianci cały czas mnie zapraszają do frakcji, ja to muszę odrzucać, bo jeżeli dołączę, no to ojejku. Ruscy dopiero po wciągnięciu Litwy, Łotwy, Estonii zaczęli robić żądaj wschodniej Polski, robią też cel na Besarabię, którą zaraz otrzymają. Oj, to tutaj zaczyna się, moi drodzy, świetna zabawa. Oczywiście Polska nie poddaje się bez walki, nie oddajemy mu wschodu. No i tak, on ma na mnie cel, tylko że czy on zamierza zrealizować ten cel? Mam nadzieję, że mógłby, bo widzę, że już gromadzi wojska, ale chyba boi się, bo moje siedemdziesiąt dywizji przeciwko jego czterem na kratce to nie wygląda za dobrze. Sowiet wypowiada mi wojnę. E, wciągnął się do wojny z aliantami. Ja oczywiście do aliantów nie dochodzę, byłem gwarantowany, więc nie ma problemu. No i zobaczmy, ile wytrzymamy. Teraz Sowiet, nie mogę zmienić prawa poboru. Czajcie, to, to jest tak irytujące po prostu.
Że ja mam tysiąc sześćset dywizji, które są bezużyteczne, a i tak nie mogę zmienić prawa. Zostaje ciągle Konstans atakowany i wiecie co? To jest śmieszne nawet, bo mając zero obrony, minus dziewięćdziesiąt dziewięć za nadmierne zgrupowanie, ja po prostu stoję i on nie jest mnie w stanie przepchać. Ej, pierwszy raz mi się coś takiego zdarza. Spójrzcie sobie na ten pasek. Tu się niby naprawia, ale się cofa. Niby się naprawia, ale się cofa. Dodatkowo Sowieci widzę, że mnie przełamią w niektórych miejscach, no bo nie, nie róbmy takich dymów aż. Po prostu się wycofajmy i postawmy po pięćset dywizji na kratkę. Myślę, że to będzie logiczniejszy. Na południe mnie nawet nie ruszają. Więcej moich śmiechu wartych dywizji biegnie na północ i się rozstawia. A co gdyby śmiechu warte zrobiło kontrę? Spróbujmy zrobić kontrę. Ty, tu mam przecież szansę przebić, jakim cudem? O, już nie mam, niestety. O Jezus, dobra, czyli oni poszli tu za ciosem. Może myślałem, że tu jest tysiąc trzysta dywizji, a tu jest sto trzydzieści, nie? To, to nie ma sensu, moi drodzy. O Jezus, stańcie w miejscu. Dobra, już mam zero manpowera i nie mogę zmienić prawa, Boże, uwielbiam to. sto sześćdziesiąt dywizji na kratce, wycofajcie się, ludzie. Dobra, wiecie co, to trzeba usunąć, żebyśmy zyskali manpower jednak. Grecja dołączyła do aliantów, tu usuniemy stówkę z Wilna. Dobra, mamy dwieście tysięcy, czyli jest dobrze. Mamy dwieście tysięcy manpowera, to to śmiechu warte powinno ustać. Dołączyłem do aliantów, bo myślałem, że alianci mi tu przyniosą lotnictwo i rzeczywiście coś mi tu przynieśli. Fajnie by po prostu było tutaj podominować sobie w powietrzu. Tutaj jakieś tam obrony mają, ale ty w sumie oni się wypalają. Zobaczmy straty z ciekawości. trzydzieści dziewięć tysięcy przeciwko czterysta. Tutaj nas zaczynają troszeczkę przebijać za dużo, zaczęli atakować już na całym froncie pewnie siebie. No i moi drodzy, to już będzie upadeczek. Niestety. Chciałem spróbować czegoś innowacyjnego, chciałem, żeby śmiechu warte podbiło cały świat, no ale niestety jednak ci ludzie nie lubią się śmiać, moi drodzy. To będzie tylko potworne i powolne wyniszczenie. Dywizje mi się palą już, więc o, tutaj już proszę, jak się wbili. Ty, jakbyś to skontrował? Boże! Ty wejdziesz tu? Jakbyście go złapali? Nie mogę go złapać. Ojejku, ojej. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję wam za uwagę. Macie jakieś pomysły, oczywiście walcie w komentarze. Często wybieram propozycje widzów na odcinki. I co? Widzimy się w następnym epizodzie.